Dzień dobry widzowie, nagrywam wam to 11 listopada. Tyle mi się jeszcze udało tutaj zgarnąć z tego trawnika, nie? <laughs> 8 worów. I muszę wam powiedzieć, że to drzewo tutaj, nie? Nie należy do posesji tutejszej, tylko to drzewo jest z miasta. I mi tu cały czas liście spadają. Powinni mi zapłacić jeszcze za to dodatkowo. Jedziemy z tym koksem. Tak, moi drodzy, zobaczcie. Tu już mam takie coś. Tu mam drugi kabelek dzisiaj. Znowu się przyda wszystko, nie? O, i tam jest coś takiego. Spróbujemy to wydostać. Zajrzę sobie dzisiaj najpierw do tego, co tu leży. Tamten już jest 2 tygodnie nieczynny. Ten też jest dzisiaj nieczynny. Zobaczcie, tu mamy już jedną piętnastkę. I zaraz wam pokażę, co tam jeszcze jest, bo będzie ten film znowu za długi. Dobra, tu mam jedną piętnastkę, jedną ósemkę, trochę aluminium. Tutaj mam kolejną za 25 do wylania. Tam dalej nic nie ma. Tu ostatni kosz. Nie ma tam nic. A gdzie tam, jak człowiek dobrze poszuka, to i takie coś znajdzie. <laughs> Zobaczcie. Taka 3 litrowa, nie? <laughs> Nie, 2,5 litra. I tam jeszcze jedna piętnasteczka była. To wszystko stąd. Dzisiaj znowu, moi drodzy, ledwo wyjechałem, nie? Zobaczcie, a tu takie. Już trochę wypatroszone to jest, ta. Już to ktoś wypatroszył, ale kabli nie wziął. Muszę odciąć. Nie, no troszkę miedziuszki tu jest. <laughs> Dobra. No, te dwie śrubki jeszcze muszę odkręcić. Dzień dobry widzowie, 15 listopada. Dzisiaj chyba długo nie pojeździmy. Tam jakieś wiaderko widzę. Dzisiaj chyba długo nie pojeździmy przy tej pogodzie. Ale ja się nie martwię, bo mam pełną torbę znajdków z tego tygodnia. Zaraz wam pokażę w tym sklepie, jak będę wrzucał. A to, co widzieliście na początku, to były takie sceny, które mi się udało w ciągu tygodnia nagrać. Jak tam coś znalazłem, albo to jest tak, że jak się już wyjdzie, nie, to przeważnie się coś znajdzie. Także to się nazbierało. Cała torba się tego nazbierała, pół plecaka butelek.
I teraz muszę się tego pozbyć, bo zalega mi to tylko w piwnicy. Życzę miłego oglądania, moi drodzy. Zobaczcie, ledwo wjechałem na parking tutaj, nie? Już tam coś stoi. O, widzicie to tam? Hops. Proszę bardzo. Tak to tu wygląda. Teraz sobie oddamy te wszystkie znajdy. Zobaczymy, co przyjmie. Mam tam chyba, o kurczę, nogę trzeba wysoko dźwigać. Mam tam, moi drodzy, jedną przerobioną, czy dwie etykiety przelepione. Co tam jeszcze mam? Zresztą zobaczcie sami. Każda z innej parafii, o. Kosz. W koszu dzisiaj pusto. Ale zobaczymy, co nam tu przyjmie. Tej nie chciało przyjąć tam w tamtym innym neciaku. Zobaczymy, czy tu weźmie. Nie bierze tego. A, będę musiał etykietę naciągnąć. Albo do innego automatu oddać. Nie bierze, widzicie? Raz. Tej nie bierze. Nie bierze. O, ta jest też przerobiona. Tu mam taką. Tu mam taką. Dobra, nie będę wszystkiego pokazywał. Pokażę wam kwitek za chwilę. Ok, moi drodzy, udało mi się tu oddać 16 pojemników po 25 za 4 euro. Teraz jedziemy dalej. Mam jeszcze 9 butelek chyba w plecaku. Takich po piwie różnorakich, nie? Całą noc dzisiaj lało, wiecie? Nie spodziewam się tu kokosów. Spojrzymy do tego kosza tutaj. W tym zawsze jedna buteleczka jest. Znaczy przeważnie, nie? Dzisiaj nic. <laughs> Jadę z powrotem. Tutaj coś odkryłem. Ale jakieś wysypisko dziwne. Nie. Nie, nie ma tam puszeczek. Nie, no widzicie. Zobaczcie tutaj.
A co tam jest? Też śmieci tylko. A, trzeba stąd zmykać. Przedzieram się tutaj przez te krzaki wszystkie. Wyszedłem tutaj z tyłu. Tutaj są ogródki działkowe. Tam jakaś pucha leży. Ale jest bezzwrotna. Idzie do aluminium. Tam też jest jakaś. O, oko. Uważaj na oko. Też aluminium. Ale muszę ją do kosza tam wrzucić, bo ona jest pełna jakieś badziewie tam jest. Tam u góry pociąg kursuje. Przejeżdżam teraz wzdłuż krzaków piwosza, nie? Zobaczymy, co tu dzisiaj leży. Zrobiło się tak melancholijnie, nie? Tam ta stara torba. Już takie kolory, wszystkie liście obleciały prawie. Tam jest butla, druga, jedna, druga, trzecia. Widzieliście? Macie na żywo. A jak wyciągnę je wszystkie, to wam pokażę, ile tego było. A kamerka na dół. Tu jeszcze pokrzywy są. I jeżyny. Tu mamy w każdym razie jedną, nie? Tam jest pucha, widzicie? O, to będą bogate krzaki. Tu jest jedna. Postawię to sobie tutaj, koło tego słupa. Tam jest druga, tam jest trzecia. O, tutaj. Z innej parafii. Ale uwalona. Uwalona. Widzicie ją tam, nie? Nie będę wszystkiego tak pokazywał. Muszę się tam wczołgać. Dobra, moi drodzy, udało mi się tam wyciągnąć jedną, dwie puszki i dwie całe butelki. I były tam jeszcze dwie potłuczone butelki i jedna zgnieciona pucha, ale jej się nie da naprawić niestety. Dlatego wziąłem tylko te dwie. Zresztą tamtą też wezmę na aluminium. Gdzie ona jest? Widzicie, tu jest jedna potłuczona. Tam jest druga potłuczona gdzieś. Tu jest ta zniszczona ze znaczkiem. Widzicie, tej się nie da naprawić. Tam jest jeszcze jedna potłuczona. To są trzy.
No, takie to krzaki piwosza. Idę dalej, ale teraz będę rower prowadził, bo zdaje mi się, że tu trochę więcej tego będzie. To idzie na aluminium. Dobra jest. Może uzbieramy dzisiaj 5 euro. Wam mówiłem, moi drodzy, będę prowadził rower, nie? To miejsce znacie z ostatniego filmiku. A tu mamy, proszę bardzo. Jedna, druga, tam leży trzecia, czwarta, piąta. Jedna tam jest pobita znowu, potłuczona. Ale tu będę sobie je stawiał. Dwa, trzy. Tam jest potłuczona. Tam znowu jedna. O, czwarta. Czwarta. Jeszcze coś. Nie, tu są nawet dwie potłuczone, czy trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy potłuczone, ale cztery idą do plecaka, okej. A chciałem wam jeszcze powiedzieć, widzowie, że ta luneta działa, nie? Elegancko działa. Tam muszę do tego statywu dokręcić tylko takie dwa motylki, takie śrubki motylki, nie? Muszę to gdzieś poszukać sobie w piwnicy takie, czy tam w warsztacie, i postawię ten statyw i zobaczę, czy to się da nagrać, jak ona fajnie pokazuje. Ale działa. Może ją nie będę tego sprzedawał. Zobaczę jeszcze. Tak, prowadzę ten rower, nie? Bo zobaczcie, pełno takich pojedynczych tu leży też. Tu znowu jedna. No ale wam nie będę pokazywał każdej z osobna, nie? <laughs> Zobaczymy się zaraz przy automacie. Jak nie będzie jakiegoś większego strzału, to zaraz jadę do automatu. Nie będę przeciągał tego filmiku. Chciałem wam tylko pokazać, że znowu działam, nie? O, tam jest kolejna. Tak to tu wygląda. Macie na żywo. Znowu jedna. I cały czas ten Oettinger, nie? Nie wiem, to nie wszyscy się w tym Oettinger lubują. Nie wszyscy są smakoszami tego piwa.
Ja tego nawet jeszcze nie spróbowałem, muszę wam powiedzieć. Tak szczerze. No i zobaczcie. 5 sekund temu wyłączyłem kamerę, nie? Tam znowu jedna. <laughs> Jedna, dwie nawet. O. O, proszę bardzo. Jeden sztoderek i jeden krombacherek. <laughs> Dzisiaj sobota, jeszcze wczesna godzina, znaczy wczesna. Będzie chyba już po 11. Ale jeszcze żaden puszkozbieracz się tu nie wybrał w te krzaki. Pogoda też taka nie najlepsza. Cały czas w kapucy łażę. No, teraz czas na drugą stronę ulicy. Tu już mamy znowu pierwszego grzyba. O, jak się tam dostać? O, kurczę. Znowu tam coś leży. Już jadę, bo mi się już tu kurczę kilometry narobię na nogach. I tam wcześniej, z 10 metrów wcześniej, widziałem też takie skupisko butelek. Będę tam musiał zajść. Widzicie tam? Nie wiem, czy to widać na tej kamerce. Tam są dwie, tylko tu są jeżyny. I tam są dwie po Heinekenie. Gdyby te butelki były po 20 centów, to nikt by nie, znaczy mało kto by je wywalał, nie? A tak proszę bardzo, one sobie leżą tu wszędzie. Jedna, tam jest druga. Też ją wezmę. O. Zobaczcie. Tam miałem parę butelek z domu, nie? Znaczy nie moich prywatnych, ale tych, które tam znalazłem w tych marketach. I plecak jest totalnie pełny. Jeszcze tam mam trzy. O, już się muszę to tutaj, ten pasek naciągnąć. O. Na placu zabaw nie było nic. Teraz jadę jeszcze sprawdzić w tym koszu, gdzie ostatnio znalazłem te 6 puszek, nie? Zajrzę sobie tutaj. Ups.
No, coś tam jest. Muszę worek podciągnąć tylko. No jasne, że jest. Jedna pucha dzisiaj, moi drodzy. O, wszystko się przyda. Jedna pucha dzisiaj tylko. A, no w samym dole. Dzisiaj chwytaka nie mam. Jedziemy do automatu. Co tam znajdziemy po drodze, to jeszcze podejmiemy. No, coś tam stoi. Tak to tu stoi, o. Znowu jedna. Kurczę, tu trzeba po chodniku jechać, bo tam zrobili objazd i pełno samochodów jeździ. W jednym i w drugim kierunku. A normalnie to powinna być jednokierunkowa tutaj. O, już za mną jeden jedzie. Na dupie mi siedzi. <laughs> Muszę tu skręcić w prawo. Super, że tu wjechałem w tą uliczkę. A znowu coś tam leży. Ale biorę tylko kabelek. Gratów już mam tam dość. Poza tym nie mam czasu tego rozbierać. Co to jest? A nie, to wezmę całe. Piecyk. Piecyk. Kabelek jest taki króciutki. Piecyk elektryczny. Tam będzie miedziucha i mosiądz. Dobra jest. Kolejny znajdek. Ale tu biorę tylko kabelek. Już naprawdę. Ist der gut, der Fernseher? <laughs> Biorę ten kabel tutaj.
Kurczę, się wywalę, te puszki mnie tam przeważają, kurde, w tym plecaku. Nie idzie tego wyciągnąć. Plajt i już. Taka plazma. Ja tego nie biorę. Ja takich rzeczy nie biorę, moi drodzy. Kabelek jest dobry. Wiem, że inni to zabierają, nie? Ale wiecie, ja nie mam czasu na takie rzeczy i jak mam na przykład spędzić tam godzinę czy ponad godzinę przy takim gracie, to ja sobie i dostać za niego tam załóżmy, nie wiem, ileś tam złoty albo parę euro, to ja mam za godzinę nazbieranych puszek, widzicie ile? I butelek, i mam gotówkę. 7 euro albo ile tam nazbierałem. Także musicie wybaczyć mi, że wszystkiego nie zabieram ze sobą. Tak to już tu wygląda u mnie. Pozdrawiam wszystkich złomiarzy, poszukiwaczy, wszystkich moich widzów. Już jestem przy samym sklepie, nie? Tu jeszcze w tym koszu, który bardzo dobrze znacie. 3 butle. <laughs> Tak to wygląda. Jedna torba pełna butelek, tam są tylko 3 puszki. Plecak widzieliście, jak wygląda, nie? Jeszcze sobie zajrzę tu do tego kosza przy sklepie. Nie ma tam nic. Lecimy do automatu. Ciekawe, czy z tego kosza tu przyjmie. Przyjmuje. Widzicie, jak to leci elegancko. No, więcej tu tego mam. 4 sztuki. Czyli 4 mi nie przyjęło. Tak, to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. A teraz wam powiem, ile zarobiłem za to wszystko. Tam jest aluminium. Tu dostałem 2,66 za 3 po 25, jedną za 15 i 22 butelki po 8 centów. 2,66. Razem mamy na dzisiaj 6,66 znowu. 6,66. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i do kolejnego, jak wam się podobało, nie? Trzymajcie się.
Krótka dogryweczka, moi drodzy. Tu zobaczcie, co mamy. Krótka dogrywka. To, co znalazłem, wracając do domu. Druga pucha. Trzecia pucha. Nie chcę jej. To mamy 75 jeszcze. I taka butelka brudna. 83. To mamy razem na dzisiaj ponad 7 euro, nie? Dziękuję za uwagę. Widzowie, ja chyba dzisiaj nie skończę zbierać, zobaczcie. Jeszcze w tym koszu tam znalazłem dwa pojemniki po 25 centów i te, które w drodze powrotnej znalazłem. Trzy po 25, jedna za 8. I tam jeszcze mam jeden kwitek, poczekajcie. Za 4 euro, nie? O, tu mam jeszcze jeden kwitek za 4 euro. Idę to zrealizować teraz. I <laughs> zobaczcie, i tam jeszcze w tym koszu znalazłem dzisiaj dwie piętnastki i dwie aluminiowe. To wszystko na dzisiaj już naprawdę, moi drodzy. Czyli mam dzisiaj nazbieranych fantów za 8 euro co najmniej, nie? Trzymajcie się.